Siemanko, witam. Dopytujecie się o wymiary wózka pod karoserię do Fiata sto dwadzieścia sześć P. Yy, więc no ja nie będę każdemu kurczę z osobna mierzył, podawał wymiarów. Więc zrobię najlepiej tak, że zmierzę go na filmie. Jak widzicie, zahaczony w tym miejscu wymiar sto siedemdziesiąt pięć. Teraz zahaczone po zewnętrznej wymiar, może tak, sto jeden. Yy, teraz tutaj jest piętnaście i pół, yy, między tym, jak się nie mylę, dziesięć, czyli sto milimetrów. Dobra, będę w centymetrach podawał, bo zacząłem od początku w centymetrach. dziesięć centymetrów. Między tym a tym jest dziesięć centymetrów. Yy, teraz jeszcze tutaj mocowanie do kółeczka. Ta nóżka, która jest pod kółko, jest w wysokości dwadzieścia przecinek pięć. No może być dwadzieścia jeden, akurat pewnie miałem takie, yy, jak odcinałem od tego profila zazwyczaj, żeby wykorzystać końcówki, to pewnie miałem takie i do tego jest dwadzieścia przecinek pięć. Yy, teraz co jeszcze ważne. Tych wymiarów mocowania tego, no nie pomierzę Wam, bo no, ja wam, ja wam mogę podać te wymiary w ten sposób. Tylko w żaden sposób nie jesteście w stanie tego wyspawać tak, jakby to miało być, bo w nich muszą być te otwory, one przychodzą w mocowanie wahacza, więc najlepiej wyspawać tą ramę i pod karoserię, która jeszcze nie jest pocięta, nie jest powycinana, porobić sobie te mocowania. Ja Wam jedynie mogę podać o wymiary wysokości tego. W ten sposób zróbmy. Więc wysokość tego jest dwadzieścia jeden centymetrów, tak samo ten dwadzieścia jeden centymetrów. Teraz wysokość tego mocowania, to jest mocowanie też tak samo w miejsce, gdzie jest przykręcany wahacz, ale tam jest to mocowanie przykręcane na trzy śruby. Ja to mocowanie odkręcam i przykręcam tutaj do tego. Dlatego jest zrobione, odkręcam tamto, bo zazwyczaj tam jest często zgnite i potem po wycięciu tego elementu wstawia się blachę i żeby mieć punkt odniesienia otworów, wymiarów wszystkich, które są potrzebne, to mam te wymiary tutaj na tej blasce.
Więc jedynie Wam mogę podać wysokość osiemnaście. Ale najlepiej zrobić sobie tak, że zrobić to mocowanie, zrobić przednie mocowanie i wtedy dopiero dorabiać te mocowania, gdzie te blachy przychodzą. To tutaj ma, to jest też po skosie, więc ja Wam podam wymiar profila. Wymiar profila jest dwadzieścia dwa i pół. Tak samo ten drugi będzie też dwadzieścia dwa i pół. Teraz mocowanie, gdzie przychodzi, gdzie jest mocowany wahacz. Też tak samo, no musicie sobie dopasować, przyłożyć karoserię do tego, już zamocować ją całkowicie i wtedy sobie dorabiać z profili, tylko oczywiście to musi być, to musi być wyjmowane, wsuwane, bo jak zrobicie to na stałe, to wiadomo, że stary element, który tam będzie pokorodowany czy coś takiego, wyrzucicie. Nowy element, nowe elementy powstawiacie, ale nie zdemontujecie potem karoserii z wózka. Będziecie musieli tutaj odcinać. A jeżeli zrobicie sobie to wsuwane na profilu, wyciągacie to, demontujecie karoserię i potem do następnej karoserii ten wózek może, może być wykorzystany. Tutaj, żeby wymiar był zawsze ten sam, to mam zrobiony otwór na przelot. Tu przychodzi karoseria, jest to skręcone śrubą, jest to wtedy stabilne, nie rusza się, nie kołysze się. No i to by było na tyle. Kółka. Kółka to są w rozmiarze. Kurde. Człowiek już ślepy. Jaki tutaj mamy rozmiar? Kółeczka są rozmiaru sto sześćdziesiąt, czterdzieści, osiemdziesiąt. Cztery kółka e, skrętne, dwa z hamulcem, zrobione po przekątnej. Tam jest hamulec, tu jest hamulec, że sobie hamuje. Jedno z przodu, jedno z tyłu i karoseria stoi i się nie przemieszcza. Dobra, to by było na tyle. Jak czegoś nie zmierzyłem, to zapytajcie, ale, ale w miarę możliwości, bo no, ostatnimi czasy nie mam za dużo czasu. Dzięki, pozdrawiam.